Witam. To już drugi odcinek oceniania waszych past. Dzisiaj kontynuuję czytanie past od Anonika i od razu chciałbym powiedzieć parę rzeczy. Po pierwsze to przepraszam, że w pierwszym odcinku byłem taki ostry i niejednokrotnie czepiałem się na siłę. Po drugie, za waszą sprawą zdecydowałem się zmienić sposób komentowania i od teraz nie zamierzam się odzywać podczas czytania tekstu, chyba że będzie to niezbędne. I bardziej zamierzam się skupić na końcowej analizie. I to w sumie chyba tyle z ważnych rzeczy. <laughs> Dużo tego, więc zabieram się do czytania. Po pierwsze, Grzesznica. Grzesznica. Akt pierwszy. Postacie, kobieta, mężczyzna. Wnętrze mieszkania. Panuje tam półmrok. Jedynym źródłem światła jest tlący się kominek z lewej strony sceny, wszystko patrząc od widowni. Obok kominka stoją dwie staromodne szafy. Na środku sceny stoi staromodna, pokryta skórą sofa. Przed nią, ale odwrócone bokiem, stoją dwa fotele z tego samego zestawu co sofa. Wszystkie meble mają czekoladowy kolor. Ściany są krwisto-czerwone. Na sofie siedzi mężczyzna koło 40. Ma na sobie szary garnitur i czerwony krawat. Trzyma łokcie na kolanach i podpiera brodę dłońmi. Nie okazuje uczuć. Mija kilka sekund. Nagle rozlega się odgłos pukania do drzwi. Mężczyzna wstaje i patrzy w prawo. Wchodzi około 30-letnia kobieta o blond włosach i czerwonej sukni. O blond włosach i w czerwonej sukni powinno być. Podchodzi do mężczyzny, a on do niej. Kobieta. Przyszłam nagrzeszyć. Mężczyzna. Z kim? Kobieta. Wyciąga nóż z rękawa. Sama. Wbija nóż w pierś mężczyzna. Zaskoczony mężczyzna chwyta się za pierś, słania się i pada na ziemię twarzą w dół. Kobieta patrzy na to zimnym wzrokiem. Gdy mężczyzna upada, idzie do szafy obok kominka. Wyciąga stamtąd kieliszek i butelkę. Siada na sofie i zapełnia połowę kieliszka jakimś czekoladowo-brązowym płynem. Po zapełnieniu odstawia butelkę na podłogę i powoli wypija płyn. Gdy wypija wszystko, odkłada kieliszek, kładzie głowę na sofie i zamyka oczy. Mija kilka sekund. Ciało mężczyzny zaczyna się trząść. Najpierw delikatnie, stopniowo coraz mocniej. Po kilku minutach trzęsienia mężczyzna wstaje, wsadza sobie ręce do ust i zaczyna rozciągać jamę gębową w różnych kierunkach, wydając cały czas okropne wrzaski i jęki. Stoi w taki sposób, że patrzy na jedno z krzeseł. Po kilku minutach przestaje <laughs> i wychodzi. Akt drugi. Postacie. Kobieta. Joel? To nie jest imię męskie? Dziewczyna Samantha.
Kobieta siedzi w identycznej pozie jak mężczyzna w akcie 1. Nie ma kieliszka ani butelki. Nie okazuje emocji. Słychać pukanie do drzwi. Kobieta, nie ruszając się. Proszę. Do mieszkania <laughs> wchodzi około 15-letnia dziewczyna o ciemnych włosach. Dziewczyna, trochę niepewnie. Mogę wejść? Kobieta patrzy na dziewczynę. Pewnie. Siadaj. Dziewczyna siada na krześle po prawej. Pan Michael kazał mi tu przyjść. Kobieta daje dłonie na kolana. I słusznie, mamy do pogadania. Dziewczyna. Ale dlaczego u niego, a nie u mnie albo u pani? He? Kobieta. Tak mnie naszło. Dziewczyna. Rozumiem, o czym mamy porozmawiać. Kobieta. Patrzy na publiczność. O twojej mamie. Dziewczyna. Zamyka oczy i bierze wdech. Co z nią? Kobieta. Jest w szpitalu, prawda? Dziewczyna. No tak, dlaczego pani pyta? Kobieta. Bo wiem, że do niej chodzisz. Dziewczyna. A to coś złego? Kobieta. Patrzy na nią. Tak? Regulamin zabrania jakichkolwiek niezapowiedzianych wizyt. Dziewczyna. Ale pani Joel, ona jest ciężko chora, potrzebuje opieki. Jestem jej jedyną rodziną. Joel. Samanto, twoje wizyty muszą być za każdym razem notowane w specjalnym raporcie, co wymaga sporo czasu i energii. Swoim działaniem opóźniasz pracę personelu. Chwila, to w ogóle nagrywam? Tak, nagrywam. <laughs> Samantha. To niech o mnie nie piszą. Po prostu. Joel. Jeśli tak zrobią, mogą pożegnać się z pracą. Zasady są święte. Samantha. Robi się trochę załamana. Pani Joel, litości. Proszę ubłagać pana Browna. Przecież jest pani jego ulubioną kochanką. <laughs> Joel. Coś ty powiedziała? Samantha. Przepraszam, Samantha. Pan Michael raz mi opowiedział. <laughs> Wymsknęło mu się. Joel patrzy na publiczność. Co ci powiedział? Samantha. Powiedział, że szef raz się chwalił swoimi podbojami wśród kobiet. Mówił, że było ich około 300. <laughs> Ale żadna nie była tak dobra jak pani. Żadna. Joel. Rozumiem. Chcesz mnie o coś poprosić? Samantha. Proszę, aby porozmawiała pani z panem Brownem i przekonała go jakoś, aby pozwolił mi się widywać z mamą. Joel. Patrzy na nią. Zastanowię się. Samantha. Ze łzami w oczach. Dziękuję, pani Joel. Wstaje, by ją ucałować. Joel. Siadaj. Co jeszcze Michael mówił o mnie? Samantha. To w zasadzie wszystko. W ogóle ostatnio dziwnie się zachowuje. A dzisiaj to już w ogóle. Joel. Dlaczego? Nie miałam co robić, więc siedziałam na schodach, kiedy to podszedł do mnie i powiedział, że mam iść do jego mieszkania, bo tam mnie pani oczekuje. Ale to zdanie wycharkał, jakby coś go dławiło. Jeszcze ta plama na garniturze. Joel. Plama? Samantha. Tak, miał taką wielką czerwoną plamę na wysokości klatki piersiowej. Kształtem przypominała trochę żabę. Gaśnie kominek, jest całkowicie ciemno. Pani Joel, co się dzieje? Akt 3. Postacie. Joel, Samantha, postać, matka Samanty.
Jest całkowicie ciemno. Głos Samanty. Pani Joel, co mam robić? Głos Joel. Wstań. Głos Samanty. Już. Głos Joel. Rozłóż ręce. Głos Samanty. Zrobione. Głos Joel. Kręć się wokół własnej osi. Głos Samanty. Cholera, raz jest napisane dobrze, raz źle. Zdziwiona. Okej. Słychać machanie rękami. Nagle słychać stuk. Ała! Co to? Lampa? Ale jej tu nie było. Po omacku odnajduje włącznik i zapala światło. Robi się jasno. Samantha stoi koło swego krzesła. Obok niej stoi srebrna stojąca lampa. Joel siedzi na sofie, patrząc bez emocji na publiczność. Między kominkiem a lewym grzesłem stoi kobieta około 50 lat. Ma na sobie zakrwawiony biały szlafrok. Posiada też długie do ramion szare włosy. Samantha widzi ową postać i odskakuje w przestrachu. Samantha. Mama! Ale jak? Co ty tu robisz? Matka Samanty wyciąga prawą rękę w kierunku Samanty i patrzy na nią. Po chwili wykrzywia twarz w grymasie i zaczyna głośno krzyczeć. Krzyczy 3 sekundy z 1-sekundową przerwą. Samantha, przerażona. Kim jesteś? Czego chcesz? Co tu się dzieje? Zakrywa usta i płacze. Przez następne 5 minut matka Samanty krzyczy, Samantha płacze, a Joel bez emocji patrzy na publiczność. Kurtyna. No dobra. Z komentarza pozostawionego przez autora pod artykułem na wiki wnioskuję, że to, że nie mam pojęcia, co się właściwie stało, jest zamierzone. Wywołanie zdziwienia u czytelnika się udało, ale ja mam teraz takie pytanie. Po co? Jakby nie wiem, co się stało w paście, ale tak właściwie to co z tego? Nic mi po tym nie zostanie, jakby nawet najmniejsze wspomnienie, bo nawet nie wiem, co mam wspominać. Jest to po prostu kompilacja konfundujących scenek. Dodatkowo ja, jak to ja, muszę się przywalić jeszcze, że całość jest dramatem. A dramaty mają to do siebie, że przyjemność można z nich czerpać tylko kiedy ogląda się je na scenie, a nie czyta. I zawsze dostaję kurwicy, kiedy w szkole jestem zmuszony do przeczytania kolejnego pieprzonego scenariusza z podziałem na role, ledwo zarysowanym miejscem akcji i rozpisanym tak, że tylko to utrudnia czytanie. Tym bardziej, że w każdej sali jest projektor, wyświetlacz czy inne gówno, na którym nauczyciel kiep mógłby wyświetlić całą sztukę, której nagranie na pewno znajduje się w internecie. A jeśli nie, no to powinny być strony prowadzone przez MEN czy jakieś inne gówno, na które można wejść i otworzyć Macbeta, Romeo, Julię czy inną Antygonę. I zapoznać uczniów z tą formą sztuki, tak jak się powinno z nią zapoznawać, a nie zmuszać dzieci do czytania cholernych scenariuszy. O mój Boże!
I to nawet nie ma nic wspólnego z pastą, po prostu chciałem to z siebie wyrzucić. Idziemy dalej. Ogólnie w tekście pojawia się parę błędów. Parę razy zdarzyło się przekręcić autorowi imię jednej z bohaterek. No i jest tutaj dużo powtórzeń, ale to szczegół. No więc nie pozostaje mi chyba już nic jak pójście do następnej pasty. Nie wspomniałem, że postanowiłem pominąć krótkie historie napisane przez tego autora oraz trollpasty. Tak dla jasności. Raport. 29 czerwca 2009 roku. Statek o nazwie Paramount 2889 płynął ku wybrzeży Antarktydy, chyba ku wybrzeżom. Kiedy był 2 kilometry od celu, załoga zauważyła, iż na lodowych krach siedzą ludzie. Statek podpłynął do nich i zabrał ich ze sobą. Zabrani ludzie znacząco zwiększyli obciążenie statku, który zaczął tonąć, będąc bezpośrednio przy lodowym brzegu kontynentu. Załoga i wzięci rozbitkowie zaczęli opuszczać statek i przenosić się na Antarktydę. Jednak zostali zaatakowani przez grupę ludzi mówiących dziwnym językiem. Jeden z ocalałych rozpoznał w nim pruski. Ludzie ci mieli włócznie i cienkie ubrania z roślin. Szybko wymordowali dużą część rozbitków, jednak niektórym udało się uciec. Wsiedli do pontonów i odpłynęli. Okej. Po raz kolejny dostajemy dołująco mało informacji, a tym razem jest to o tyle niepoprawne, że według tytułu ma to być raport, a w takowym powinno się znajdować ich, przepraszam, jak najwięcej. Poza tym są tu głupotki w stylu statku transpolarnego tonącego pod wpływem paru osób, które na niego wsiadły. I nieważne jak bardzo podoba mi się koncept jakichś pruskich rozbitków, którzy przez pokolenia zdołali się osiedlić na Antarktydzie i teraz atakują ludzi, to niestety nie jestem w stanie się na tym skupić, bo tekst zdaje się nie przykładać do tego wagi i jak na tak dziwną sytuację, to dostajemy praktycznie zero opisów. Poza tym zastanawiam się, skąd ci pruscy jaskiniowcy wytrzasnęli włócznie i ubrania z roślin na kontynencie skutym lodem. Nie wiem, pewnie globalne ocieplenie czy coś. Ale schodząc na ziemię, przydałoby się tej paście trochę więcej wkładu, bo sam pomysł nie jest zły. Ale z poprzednich past autora mogę wyciągnąć wniosek, że ma całkiem niezły styl, więc no jeśli by to jakoś rozwinął, mogłoby <laughs> być z tego coś dobrego. Dalej. Fragment pamiętnika Juliusza T. 10.07.2010. Dzisiejszy dzień zakończył się bardzo dziwnie. Kiedy wraz z Magdą zakończyliśmy przechadzkę, ona wróciła do domu, ja poszedłem na dworzec i wróciłem do siebie. Kiedy tak jechałem, było około 23, pociąg przejechał koło Boru Sosnowskiego. Wpatrywałem się w czerń nocy, gdy nagle szybę pociągu uderzyła kartka z jakimiś dziwnymi znakami. Wyglądała na dość starą. Ogólnie jeden z was zauważył w komentarzach, że dosyć seplenie, więc <laughs> postaram się nie seplenić.
Kiedy chciałem rozczytać jej treść, odleciała i zaczepiła się o konar wielkiego drzewa rosnącego obok pewnego głazu. Chyba jutro sprawdzę, czy nadal tam jest. 11 lipca 2010. Udało się! Znalazłem kartkę. Jest na niej rysunek jakiegoś drzewa. Coś, co wygląda jak pole do gry w kółko i krzyżyk. Jakieś znaki wyglądające na alchemiczne i napis Aenean Filium Unicum, co po wklepaniu w Google tłumacza pokazało Eneasz tylko syn. Aha. Co to znaczy? Dowiem się w najbliższym czasie. 13 lipca 2010. Rozszyfrowałem znaki i okazało się, że znaczą siarka i woda. Co to oznacza? Nie mam pojęcia. 15 lipca. Postanowiłem podzielić się moim odkryciem z Magdą. Ona również nie wiedziała, co to wszystko znaczy, ale powiedziała mi, że w jej okolicach jest źródełko, z którego wypływa woda, która smakuje i pachnie jak siarka. Może to jakiś trop. 16 lipca. Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Pomyślałem sobie, że w filmach jak polało się jakiś dokument sokiem z cytryny, to pokazała się ukryta treść. Z racji, że przepisałem to, co miałem na kartce, na inne kartki, była ona mi zbędna. Postanowiłem ją dla beki polać sokiem z cytryny. Ku mojemu zdumieniu, na tym dziwnym krzyżaku pojawił się znak podobny do księżyca. Nie wiem, co to oznacza, ale się cieszę. 18 lipca. To będzie szybki wpis, bo nie mam za bardzo czasu, gdyż idę w teren, aby znaleźć to źródło, o którym mówiła Magda. Jednak jestem trochę zaniepokojony, gdyż okazało się, że za synów Eneasza uznawali się członkowie rodu Juliuszów. Cudzysłów. Pomimo stosowania się do zapisków w pamiętniku, nie odnaleźliśmy Juliusza T. Od jego zaginięcia minęło 7 lat, a my odnaleźliśmy pamiętnik przed miesiącem. Nikt z członków rodziny nie jest w stanie wytłumaczyć, jak pamiętnik znalazł się za szafą. Jestem zmuszony uznać sprawę za zamkniętą. Aspirant Kurek. Wiecie? Chyba najlepiej będzie, jak podsumuję tę pastę komentarzem z wiki. Ciekawe. Szkoda, że takie krótkie. No właśnie. To, co wam przeczytałem, brzmi jak ledwie wstęp do naprawdę obiecującej historii, więc proszę, autorze, rozwiń to. Pasta kończy się w idealnym miejscu, dosłownie w tym momencie, po prologu mógłby się zacząć jakiś, nie wiem, rozdział pierwszy, gdzie jakiś krewny tego całego Juliusza lub jakiś prywatny detektyw, czy inny pasjonat kryminalistyki, nieważne, mógłby podjąć trop i odkrywać coraz to nowe fakty. Tak jak historia byłaby świetna, tym bardziej, że mamy ten tajemniczy dziennik oraz kartki z dziwnymi znakami, jakieś wzmianki o starożytnych rodach. Czytałbym. Po prostu czytałbym. Dla przyjemności.
No, ale jeśli mielibyśmy uznać tę pastę za samodzielny twór, to na pewno ten cały Juliusz musiałby się dłużej pomęczyć z tymi tajemniczymi kartkami, bo tutaj schodzi mu to zdecydowanie za szybko. Poza tym nie dostajemy żadnych konkretów. Główny bohater w swoim dzienniku porusza tematy swoich odkryć, ale ich nie rozwija. I rzecz jasna mogłyby być rozwinięte, gdyby pasta była dłuższa. Przez to całość traci na przejrzystości. Dlatego jeszcze raz proszę, zaklinam wręcz. Autorze, rozpisz to bardziej, a może wyjść z tego naprawdę świetna historia. Ech. Dobra, to teraz zmierzamy już do ostatniej pasty w tym odcinku. Twarz. Mieszkanie na czwartym piętrze w bloku. Doświadczyłem tam ogromnej grozy, widząc za oknem czarno trupią twarz. Oczy jej były białe i puste. Z przerażenia upuściłem młotek, jedyne co robiąc to starając się opanować me drżące ręce. Pot lał się jak krew z przeciętej żyły. Czymże jest ta przerażająca twarz? W jaki sposób się tutaj dostała? Nie przypomina mi ona kogoś? I najważniejsze, że przyszła do mnie. Czy chce mnie ukarać za morderstwo, które właśnie tutaj uczyniłem? Tyle. Wiecie? Tutaj jedyne, do czego się mogę doczepić, bo oczywiście ja się zawsze do czegoś muszę doczepić, to to, że pasta się nie rymuje. Poza tym jest bardzo dobrze. O ile dobrze zrozumiałem, facet zabił kogoś młotkiem i nagle zaczyna widzieć swoje odbicie w szybie jako trupa, co jest ciekawym konceptem, ale całość byłaby jeszcze ciekawsza, <laughs> gdyby się rymowała. I w sumie tyle, jeśli chodzi o pasty tego autora. Poza shortami pominąłem jeszcze dwie dłuższe pasty. Pamiętnik Ziutka Z, który jest całkiem dobry, oraz Andzia, która chyba jest trollpastą, mam nadzieję. Obie można znaleźć na strasznehistorie.pl, jeśli chcecie poczytać. Podlinkuję je. A tymczasem <laughs> do następnego.